Moja przygoda z ciężarówkami zaczęła się osiem lat temu. Nigdy nie sądziłem, że będę jeździł zawodowo. Każdy myślał w rodzinie, że sobie nie dam rady. Dziadek świętej pamięci jeździł autobusem w P K S-ie. Jeździł tata, tylko że nie był takim długodystansowcem. Stwierdziłem, że może bym poszedł w tym kierunku. Każdy myślał, że to ja drobny facet, wielka ciężarówka, gdzie on pojedzie. Trzeba na każdym kroku się pilnować przede wszystkim. Nigdy nie wiadomo, co nam trasa przyniesie i gdzie nas drogi zaprowadzą. Lubię jeździć ciężarówką, zawsze to była moja pasja. Myślę, że jest to pasja do dzisiaj. Jak zaczynałem jeździć, moja żona była wtedy moją dziewczyną. Dla mnie było to coś nowego, dla niej tym bardziej. Wyjeżdżając w trasę, żegnam się z nią tak, jakbym miał do domu nie wrócić. Wydaje mi się, że każdy kierowca, wracając do domu, to na swój sposób szczególnie przeżywa. Dzięki temu, że nasze żony i dziewczyny zajmują się domem, my możemy robić to, co robimy, a dla wielu z nas ciężarówki to ogromna pasja, często na całe życie.